Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co, gdzie, kiedy z tą osobą. Dla osób, które są singlami i jeszcze nie są w stanie wskazać, zwracam uwagę na słowo jeszcze, tak, no, bo dlaczego nie? Jeszcze nie są w stanie wskazać tego kogoś. Również co, gdzie, kiedy w kwestiach relacji. A jeżeli pytasz o kogoś konkretnego, to zapytaj. <laughs> Dlaczego nie? Co, gdzie, kiedy z tą osobą. Wdech i wydech. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie, za to, że lajkujecie. Możecie się podzielić z kimś, ze znajomymi, z osobą, której chcecie też polecić nasz kanał. O proszę, w ramach wymiany energii. <laughs> Będę bardzo wdzięczna. Wdech i wydech. Bardzo dziękuję też za podbijania, za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za wspaniałe komentarze. I przechodzimy do czytania. Aha, jeszcze dwie sprawuszki. Pierwsza sprawuszka, że zbieram zapytania, czy prośby, czy maile na czytania indywidualne. W jaki sposób takie czytanie zadać jest tutaj pod spodem, pod filmem. Natomiast również zbieram zamówienia na prezenty świąteczne, biżutkowe. Możecie sobie zamówić na przykład taką bransoletkę. Ja ją noszę, już jak ktoś śledzi kanał, to wie, miałam na lewej ręce, teraz mam na prawej i po prostu w ogóle jej nie zdejmuję. Jest naprawdę <laughs> bardzo trwała i jestem z niej, no po prostu ją kocham oczywiście. <laughs> Moje turkusiki wspaniałe i hematyty. Dobrze, i elementy mosiężne, to znaczy serduszka są z pozłacanych hematytów. Dobrze. No i właśnie, a, i zbieram zamówienia właśnie na prezenty świąteczne. Może ktoś chce zamówić coś takiego, tylko że z innymi kamieniami. O, tutaj mam na przykład labradoryty. A ja zaczynam co, gdzie, kiedy z tą osobą lub ogólnie w temacie relacji dla singli.
Poproszę strumień bezwarunkowej miłości o przekaz, co, gdzie, kiedy z tą osobą lub w kwestii relacji dla naszych widzów, żeby każdy mógł zaczerpnąć jakąś inspirację dla siebie. Jeszcze szybciutko to przetasuję i zaczynamy. Oczywiście wszystko tasuję przed filmem również, ale dobrze. No to zobaczmy. Energia ogólna tej relacji lub poszukiwań, tak to nazwę. Co odchodzi do przeszłości, co jest, co nadchodzi, hmm. Gdzie i kiedy. O! Co w tematach emocjonalnych, co w tematach fizyczności, co w tematach intelektualnych i co w tematach materialnych. Dobrze. Przekładam i zobaczmy. Energia ogólna. <clears throat> Co odchodzi do przeszłości, co jest, co nadchodzi, gdzie, tak, i kiedy. Co w temacie emocjonalnym, co w temacie materialnym, yy, przepraszam, jeszcze raz, co w temacie fizyczności, co w temacie intelektualnym i co w temacie materialnym.
Dobrze. I czytamy. Energia ogólna tej relacji. Paź pentakli i pod moją, pod moim parasolem wspaniały gołąb w energii działania. Energia ogólna jest dobra. <laughs> No tak czuję, po prostu pełna chęci życia, pełna chęci ochrony, pełna chęci właśnie rozwijania się, poszukiwań. Chociaż poczułam teraz, że ten ktoś, kto jest w energii, kto, kto pokazuje ci, że cię chroni, troszkę się ciebie uczepił, że ty wcale nie potrzebujesz ochrony. Ty jesteś osobą naprawdę pełną energii, pełną działania i troszkę ta osoba cię zwraca ku przeszłości i hamuje, ale to taka, taki sygnał dla ciebie. Taki sygnał dla ciebie, żebyś bardziej patrzył, patrzyła w przód niż w tył. I daj sobie żyć. <laughs> Daj sobie żyć. No. I też innym. Po prostu niech zakwitnie w tobie chęć działania, chęć realizacji pomysłów, tego, że no, wszystko się dzieje dla czegoś i również uwierz w to, że masz talenty, które przynoszą pieniądze, wymianę energetyczną. Ktoś kiedyś wymienił, wymyślił pieniądze jako ten element pomiędzy różnymi działaniami, ale równie dobrze możesz wymieniać swoje działania na inne działania, jak już cię tak pieniądz mierzi. <laughs> Energia ogólna. Co odchodzi do przeszłości? Słoneczko i czerwony ogród. Tak, czerwony ptak, czerwony ogród. Do przeszłości odchodzi nam teraz sprawa nadmiernego wydatku energetycznego między wami. Nadmiernego, czerwony ogród. Trochę się tutaj zadziało, a jednocześnie wprost ta karta czerwonego ogrodu mówi o pewnych tematach. Poczułam teraz, żeby spojrzeć na kwestię fizyczności. Arcykapła... O! Tutaj mamy kwestię fizyczności, w której właśnie z działań takich bardzo spalających przechodzicie do kwestii zwracania się ku swojej podświadomości, temu co ukryte, takiego bardziej y, stabilnego, a jednocześnie bardziej obfitego podejścia do siebie wzajemnie.
A dla singli do przeszłości odchodzi indywidualność w tych kwestiach. Dobrze, a co w takim razie? Może, bo nie chciałam użyć słowa samotność, indywidualność, tak? Indywidualność w pojedynkę w tych kwestiach. Bo tutaj mamy arcykapłankę i boginię ziemi, pełną obfitość, wyrastającą ze wszystkiego, również symbol tej pszczoły, tej matki i królowej. No, tajemnica. Tajemnica z takiego światła palącego przechodzimy w tajemnicę. Co w takim razie jest w tej chwili między wami? Sukces. Sukces <laughs> i abracadabra, tak? Czyli ktoś czarował, a ktoś uwierzył. I no, jest to z pewn-, z, oczywiście z korzyścią dla obu stron, ponieważ ten, kto chce wierzyć, wierzy, dlatego że to go również buduje. Gdyby go nie budowało ciebie czy tę osobę, no to byś nie wierzył albo nie wierzyła, tak? W związku z czym można powiedzieć, że w tej chwili ogólnie rzecz biorąc jest budujący sukces między wami, budujący wzrost, budująca radość, świecisz energią zwycięstwa i zazdroszczą ci, zazdroszczą ci. Wyciągają się te ręce, ale ty jednocześnie masz dookoła siebie energię buław, która właśnie jest twoim orężem i która pozwoliła ci ten sukces i te laury zdobyć. To też ty teraz zaczynasz rozsiewać energię czarów, energię zdobyczy, energię rozwoju. No, w tej chwili jest pięknie, pięknie, pięknie i ty tego się trzymaj. Ty wierz dalej w siebie, ty ciesz się tym, co się dzieje, tym, co mm, zdobyłeś, zdobyłaś, wzrasta i nie martw się, co będzie dalej, tak? <laughs> Dobrze. Zobaczmy w takim razie, co nadchodzi. Świat, och, ta królowa pszczół to tutaj cudownie, ja się bardzo cieszę. Wspaniała ta królowa pszczół jest, ona będzie szukać nowego ula i przeniesie chyba cały ten rój swój, swoich dzieci, swój, swój dobytek w nowe rejony rozwoju. Wszyscy wzrosną dzięki temu. Dzięki temu, że królowa pszczół jest taka z jednej strony silna, z drugiej strony jest taka przyciągająca.
Ten miód, który jest dookoła, tutaj pszczół jest mnóstwo. <clears throat> To wszystko przyciąga do królowej pszczół i świat stoi otworem między wami. I to nadchodzi, to nadchodzi. Jeżeli ktoś tutaj jest, kto nie pyta o konkretną osobę, to no również, również, również tutaj nastąpiła, następuje zmiana wspaniała i dalszy wspaniały rozwój w kierunku tego, żeby rozwijać się niezależnie od tego, czy się z kimś jest, czy się z kimś nie jest. Królowa pszczół nie zabiega o swojego trutnia, <laughs> tak. No, to znaczy mm, mm, dokładnie. Nie zabiega, nie zabiega. Królowa pszczół nie zabiega, królowa pszczół jest. I rusza dalej. Jak trzeba, to wyrusza, jak nie, to zostaje. Gdzie? Gdzie? <laughs> O ja, zobaczcie, osiem kielichów, no właśnie. No więc kontynuując, rusza dalej. Rusza dalej w kierunku tworzenia nowych ogrodów, w kierunku wspierania nowych obszarów swojego rozwoju, tworzenia czegoś ze swoich talentów. A jednocześnie to pozwoli uzupełnić ten kielich siebie w sobie, dlatego że żeby te osiem kielichów było pełnych, ten ktoś musi tą drogą na szczyt wyruszyć. Księżyc przyświeca, wyruszyć w poszukiwaniu jeszcze jednego, jeszcze jednej zawartości kielicha. I budowanie do tej pory ok, ale jest jeszcze coś, co przychodząc tu zdecydowałeś się, zdecydowałaś się odkryć, znaleźć, przyjąć i dalej rozwinąć w postaci kolejnego ogrodu. Wdech i wydech, czyli już tak bardziej przyziemnie na to patrzeć, być może to jest wyjazd gdzieś w tereny zielone, być może jest to przeniesienie się do innego miasta, do innego miejsca, do, mm, w obszary, w które są bardziej żyzne. W zależności od tego, co ze sobą niesiesz, czego poszukujesz, powiedzmy to bardziej biznesowo, w obszary, w których jest większa grupa docelowa Twoich działań.
Czy to jest w kwestii relacji, czy to jest w kwestii dalszego rozwoju jakiegokolwiek. Tam może być też miejsce na relację. No i kiedy? Kiedy? No, już niedługo. Zima. Zima i przełom zimy i wiosny. Mamy królową mieczy, no to jest zima, chociaż tutaj widać kolory jesienne, więc może to być już. Właściwie nadchodzi właśnie ten okres. Nadchodzi ten okres, koniec jesieni, zima, początek wiosny, a nawet bym powiedziała najbliższe pół roku. Najbliższe pół roku wieje energia zmiany, wieje, zobaczmy, czy tu wszystko widać, tak? Wieje wspaniała energia rozwoju i ty już to czujesz, już to czujesz, porywa cię, patrzysz w kierunku przyszłości. No i bardzo się z tego cieszę. Skup się na aspektach intelektu, skup się na aspektach właśnie swojego pomysłu, na, ta, na talent i otwórz się na zmianę, która ma dodać ci wiedzy na swój własny temat. Dobrze, co w tematach emocjonalnych? Paź buław i transformacja. No właśnie. Paź buław patrzy przed siebie, wspiął się na niewielkie drzeweczko, jakiś tam pieniek, który już mu wystarcza do tego, żeby spojrzeć daleko, daleko w przód. Wierzy, tutaj ta salamandra piękna, złota, pa, stojąca na ogonku na jego dłoni, balansuje i z tego się pojawia motyl, pojawia się energia, z której wychodzimy z tego kokonu. Nawet ten pieniek, suche drzewo przydające się paziowi, no wiadomo, że to też może być sprawa tego, że no na poprzednich pokoleniach, kolejne pokolenia, korzystając z ich wiedzy, yy, mogą dzięki temu wyruszyć dalej i dzieje się z tego zmiana, która pomaga ci wyjść ze swojego kokonu i narodzić się w postaci nowego, pięknego motyla. I to się dzieje u ciebie w kwestiach emocjonalnych. Rozumiesz swoje wewnętrzne dziecko lepiej, rozumiesz ogólnie dzieci lepiej i całą swoją przeszłość. W temacie fizyczności to już wiemy, że się dzieje kwestia um, schodzenia z takiego bardzo spalającego podejścia w temat bardziej zwrócony do podświadomości, do subtelnych wrażeń, do subtelnego podejścia, do, a jednocześnie do podejścia takiego, że sprawy fizyczności są bardzo mm, takie ważne, również rozwijające, również bardzo bogate w budowanie doświadczeń i tworzenia swojego wspaniałego kielicha w, na ziemskim planie. No, duchy raczej spraw fizyczności, jak sama nazwa wskazują, czy dusze, no nie za bardzo mają szansę doświadczyć. To też, no, wiesz, o czym mówię. <laughs> Uuu, w sprawach intelektualnych mamy tutaj diabła i czystą naturę. W sprawach intelektualnych to powiem Ci, że nadal tkwisz i nadal tkwicie i ta osoba również, bo to słońce z diabłem spalające, jak i ta czysta natura z tym czerwonym ogrodem. Nadal jest to myślenie, a co będzie, jak ja się zdecyduję, czy to znaczy, że ja będę ograniczony, ograniczona tylko do jednej osoby. No, wątpliwość jest. Jest wątpliwość w kwestiach intelektualnych skupiona na bliskości fizycznej. I hmm, to, co mi teraz przychodzi do głowy, tak bardzo, bardzo wprost, ty się zastanów, czy wam jest ze sobą dobrze. Czy ty czujesz, że to jest osoba dla ciebie? Dlatego, że no jest tu jakaś wątpliwość. Jest tu jakaś wątpliwość, w której ym, któreś chce się poświęcić dla jakiegoś celu, a jednocześnie się obawia. Umysł przeszkadza, więc albo trzeba tutaj coś, czegoś spróbować, w sensie doświadczeń wspólnych, do niczego nie namawiam, ale jak to mówi moja przyjaciółka, najpierw trzeba się dowiedzieć, czy wam na dłużej będzie dobrze ze sobą. No to jest, wiecie, no to jest kontrowersyjne, tak? <laughs> Każdy wie co i jak, w zależności od tego, jak ważne dla ciebie są sprawy fizyczności oczywiście, bo każdy człowiek jest troszkę inny, ale no, no hello, <laughs> co w sprawach materialnych. Pięć kielichów i dotknięcie nieba.
W sprawach materialnych to ja czuję, że tutaj też jest obawa. Też jest obawa, też jest jakieś marzenia, że razem nie wiadomo czy co i jak. Więc widać z tego, że kierunek jest taki. Trzeba wyruszyć. Trzeba wyruszyć albo wyruszyć w rozmowę, w komunikację. Droga to niekoniecznie nowe miejsce pobytu, to jest być może nowy sposób rozmowy, coś, co pozwoli w, wzrosnąć tej waszej relacji, coś, co pozwoli wejść na nowe ścieżki, gdzie indziej ten ul założyć. Wam razem. Zmiana energii nadchodzi. Zmiana energii nadchodzi, wiatr zmian nadchodzi i no, najbliższy rok, chociaż zima będzie w tym, w tej kwestii najważniejsza. No dobrze. Jaka emocja jest tutaj w tej chwili gra rolę u ciebie lub między wami? Stres. No właśnie. No właśnie. Stres. Diabełek. Proszę bardzo. Tak. Dobrze. Rady. Rada dla ciebie numer jeden. No właśnie. Nie daj się zestresować. To ja to tam odłożę, żebyśmy widzieli, bo będzie więcej tego. Nie daj się zestresować, bo stres tutaj zabija wszystko. Dobrze. Jak możesz sobie pomóc? Aha, dobra. Jak możesz sobie pomóc? Jak możesz być dla siebie dobry, dobra? No, po prostu spraw sobie przyjemność. Chociaż ty już sprawiasz sobie, przy, potrafisz sobie sprawić przyjemność, ale nie chcesz się z tym rozstać. Nie chcesz się z tym rozstać, boisz się partnerstwa. <clears throat> Czuję, że boisz się partnerstwa. Coraz bardziej czuję, że twoje wyobrażenie o partnerstwie jest bardziej właśnie w sferze marzeń, w chmurach, a tutaj świat i matka pszczół, królowa pszczół, no chce wyruszyć, chce wyruszyć i droga czeka. No, jaka jest rada? Ciąg dalszy. Dziesięć buław, nadal dziesiątka. Ech, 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 ech. Zrób sobie masaż. Idź na masaż. O, bo tutaj masz i przeciążenie intelektualne, i przeciążenie fizyczne, i działa, przeciążenie działaniem. No, To o czym ty marzysz? Co ty chcesz wnieść do tej relacji, jeżeli ty jesteś ciągle zmęczony? Ciągle zmęczona. No, żeby cię ktoś wyciągał z tego? Proszę bardzo. Zachowaj wewnętrzną integralność. Wdech i wydech. Wszystko by połączyć, wyczuć, odczucia, myśli, żeby to wszystko było integralne, jak, jak puzzle razem. Myśli, uczucia, energia, spokój, życie, życie. Zachowaj integralność. Medytacja się do tego bardzo przydaje. Dlaczego na koniec jogi, sesji jogi są właśnie te elementy, element relaksu? To jest właśnie integracja. Zamykasz oczy i czujesz, coś się zmieniło. To jest właśnie integracja, połączenie ze swoim ciałem i poczucie, co się zmienia i zmieniło. No. I wtedy, ale znaczy może nie wtedy, możesz afirmować akceptację. Najchętniej siebie. Najchętniej siebie, dlatego że bez akceptacji siebie to ty nie wyjdziesz z tych przeciążeń, bo te przyciąż- przeciążenia bierzesz na siebie dlatego, że siebie nie akceptujesz. I jeszcze więcej, jeszcze więcej, dam radę, dam radę, może mnie pokochają, może mnie zrozumieją. Ciśnie mi się na usta słowo, a no, jak siebie nie zaakceptujesz, to nikt nie będzie nawet wiedział, że jesteś przeciążony, przeciążona. No. Miej zawsze nadzieję, ale nigdy nie oczekuj. No właśnie. Oczekiwanie to jest droga do tego, żeby się nadziać na niespełnienie tego oczekiwania wobec innych i na złość do innych, na uff, ja tu chciałem, chciałam, tupię, krzyczę, a nie ma. I wtedy jest dopiero negatywna energia rozczarowania albo krok do rozwoju. I bycie we, w, w prawdzie. Stoję w świetle prawdy. O, jaka piękna energia. Wdech i wydech. Stoję w świetle prawdy. Królowa pszczół stoi w świetle prawdy. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.
Mm.